Rozdział dziewiąty. Parada na rzece. O dziewiątej wieczorem cała fasada pałacu skierowana ku Tamizie promieniała oślepiającym światłem. Rzeka sama w kierunku miasta usiana była jak oko sięgało łodziami i wspaniałymi barkami, ozdobionymi szeregami barwnych latarni. Wszystkie zaś łodzie kołysały się łagodnie na fali, tak iż tafla wodna podobna była do niezmierzonej łąki, pokrytej połyskującymi kwiatami, chwiejącymi się łagodnie na wietrze. Olbrzymi taras kamienny, którego stopnie spadały ku rzece, a który był dość wielki, aby pomieścić całą armię jakiegoś księstwa niemieckiego, przedstawiał wspaniały widok, gdyż zalegały go tłumy bogato odzianych dworzan, biegających skwapliwie tam i z powrotem. Nagle rozległ się rozkaz i natychmiast kto żył, zniknął ze stopni tarasu. Dokoła zapanowała cisza oczekiwania. Jak daleko wzrok sięgał, widać było ludzi, którzy powstali w łodziach, przesłonili oczy dłońmi, aby ich nie oślepiał blask latarni i nieruchomo wlepili wyczekujące spojrzenia w pałac królewski. Obok tarasu przepłynął szereg czterdziestu czy pięćdziesięciu barek królewskich. Były one bogato złocone, a przody ich i tyły pokryte były artystycznymi rzeźbami. Niektóre obwieszone były chorągwiami i flagami. Na innych powiewały herby haftowane na złotolitych materiach lub pięknych tkaninach. Jeszcze inne miały flagi obwieszone niezliczonymi srebrnymi dzwoneczkami, które za najlżejszym podmuchem wiatru wydawały jasne, radosne dźwięki. Niektóre łodzie ozdobione były jeszcze bogaciej, gdyż wiozły one dostojników z najbliższego otoczenia księcia. Po bokach ich widniały szeregi tarcz, na których wspaniale wymalowane były herby właścicieli. Każdą barkę państwową ciągnął specjalny holownik, w którym znajdował się nie tylko sternik, ale i oddział zbrojnych w połyskujących hełmach i puklerzach, jak również kapela muzykantów.
Jako straż przednia oczekiwanego pochodu ukazał się teraz w wielkiej bramie pałacowej oddział halabardników. Ubrani byli w spodnie, w czarne i brunatne pasy, aksamitne czapki ozdobione po obu stronach srebrnymi różami i kaftany z brązowego i niebieskiego sukna, na których z przodu i z tyłu wyhaftowane były złotymi nićmi trzy pióra, herb księcia. Drzewca ich halabard obciągnięte były karminowym aksamitem, przybitym złotymi gwoździkami, u góry zaś miały chwasty jako ozdobę. Rozchodząc się w prawo i w lewo, żołnierze utworzyli dwa długie szpalery, sięgające od bramy zamkowej aż w dół do wybrzeża rzeki. Między tymi szpalerami służba ubrana w karmazynowo-złote liberie księcia rozciągnęła szeroki, pasiasty dywan. Teraz rozległ się z wnętrza zamku dźwięk trąb. Muzykanci na rzece odpowiedzieli na to wesołą przygrywką. Dwaj odźwierni z białymi laskami w ręku wyszli krokiem wolnym i uroczystym przed wrota. Za nimi szedł urzędnik niosący berło miejskie. Za nim drugi urzędnik z mieczem miejskim. Dalej następowali sierżanci gwardii miejskiej w pełnym uzbrojeniu z odznakami na rękawach. Następnie herold Orderu Podwiązki w swym przepisowym płaszczu. Za nim kilku kawalerów Orderu Łaźni, których rękawy obramione były białymi koronkami. Za nimi ich giermkowie. Potem sędziowie w szkarłatnych togach i beretach, potem lord kanclerz Anglii w płaszczu szkarłatnym, otwartym z przodu i podbitym popielicami. Za nim deputacja radców miejskich w płaszczach szkarłatnych. Potem zwierzchnicy rozmaitych stowarzyszeń miejskich w uroczystych strojach. Teraz zstąpiło po schodach dwunastu panów francuskich, wspaniale ubranych w kaftanach z białego adamaszku wyszywanego złotem, krótkich płaszczach z czerwonego aksamitu podbijanego fioletową taftą i haut de chausses koloru krwistego. Należeli oni do świty ambasadora francuskiego. Za nimi zaś szło dwunastu kawalerów ze świty posła hiszpańskiego, ubranych w czarny aksamit bez wszelkich ozdób. Dalej kroczyli przedstawiciele szlachty angielskiej ze swymi orszakami.
Wewnątrz zamku rozległy się znowu dźwięki trąb. Wuj księcia, wsławiony później pod nazwiskiem księcia Somerset, wyszedł z bramy, ubrany w czarny strój wyszywany złotem, na tym płaszcz z karmazynowego atłasu z wyhaftowanymi na srebrnej siatce złotymi kwiatami. Odwrócił się, zdjął kapelusz z pióropuszem i ruszył znowu tyłem, wykonując za każdym krokiem głęboki ukłon. Rozległ się przeciągły głos trąb i okrzyk. Miejsce dla dostojnego i potężnego lorda Edwarda, księcia Walii. Wysoko na wałach zamku zalśniła długa smuga języków płomiennych i rozległ się ogłuszający grzmot wystrzałów. Tłum zebrany na rzece wydał donośny okrzyk radości i Tomek Kanty, do którego odnosiły się wszystkie te niepohamowane hołdy, ukazał się na tarasie, pochyliwszy lekko swą książęcą głowę. Był olśniewająco ubrany. Miał na sobie kaftan z białego atłasu, wyszywany na przodzie złotem, usiany diamentami i obramowany gronostajami. Na tym płaszcz z białej, złotolitej tkaniny, podbity błękitnym atłasem, z wyhaftowanymi z wierzchu trzema piórami z pereł i drogocennych kamieni. Płaszcz ten spięty był brylantową spinką. Na szyi jego wisiał order podwiązki, a także różne ordery obcych państw. Gdziekolwiek światło padało na niego, promienie odbijały się w drogocennych kamieniach, olśniewając wzrok. O Tomku Kanty, zrodzony w nędzy, wychowany w brudzie i błąkający się w łachmanach po ulicach Londynu. Cóż to za widowisko!
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.